Minął ponad rok od katastrofy, która pochłonęła życie prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego.
Jak to się mogło stać, że samolot rozbił się, nie dotarł do, do lotniska?
Rozporządzenie ministra obrony narodowej powołujące komisję jest niezgodne z ustawą o prawie lotniczym, czytamy w opinii Biura Analiz Sejmowych.
Paragraf drugi ustępu drugiego a rozporządzenia ministra obrony narodowej w sprawie organizacji oraz zasad funkcjonowania Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego w zakresie, w jakim nakazuje uzgodnienie wyboru członków Komisji Badania Wypadków Lotniczych i Lotnictwa Państwowego z prezesem Rady Ministrów, jest niezgodny z artykułem sto czterdziestym ustęp pierwszy ustawy Prawo lotnicze.
Niezgodne z prawem jest także przekazanie przez szefa M O N szerokich kompetencji premierowi, mówi konstytucjonalista doktor Ryszard Piotrowski.
Rozporządzenie nie może dawać premierowi kompetencji, których nie daje mu ustawa. Zwłaszcza że są to kompetencje tak znaczące jak rozstrzyganie o wynikach prac komisji, czy też informowanie o wynikach prac komisji, czy też podejmowanie decyzji dotyczącej wznowienia tych prac.
Kompetencje dające premierowi pełną osobistą kontrolę nad dochodzeniem przekazał mu minister obrony Bogdan Klich. Jego dymisji domaga się koło poselskie Polska Plus. Bezprawne rozporządzenie daje podstawy do zakwestionowania wyników prac komisji, mówi Jerzy Polaczek.
Ze strony prawnej tego rodzaju raport i praca komisji pana ministra Millera przecież jest dokumentem, który będzie punktem odniesienia na lata i warto pamiętać o tym, aby od początku do końca element legalności prac tych komisji oraz trybu powołania jej członków nie był kwestionowany.
Zapewne ten wątek znajdzie się także w Białej Księdze na temat katastrofy.
Co gorsza, samolot rozbił się na terytorium Rosji. Głowa ościennego państwa wyruszyła z niezwykle delikatną misją polityczną. Rosyjscy śledczy po przeprowadzeniu dochodzenia stwierdzili, że winę ponoszą polscy piloci.
Jednak coraz więcej wątpliwości dotyczących wiarygodności samego maku. To państwo w państwie, od lat rządzone przez milionerkę Tatianę Anodinę, której syn jest właścicielem linii lotniczych. Mak nie tylko wydaje opinie, ale też certyfikuje urządzenia, lotniska i same samoloty. Często po katastrofie jest sędzią we własnej sprawie.
Pretensje do maku dotyczyły głównie lobbowania na rzecz producentów części. Oni podejmowali decyzję, że samolot nie może latać bez zamontowania konkretnych urządzeń. Były nawet plany zlikwidowania tej instytucji.
Mak, wskazując na przyczyny innych katastrof, jeszcze nigdy nie stwierdził, że winne były urządzenia na lotnisku albo sprzęt, który dostał makowski certyfikat. Rosjanie przyzwyczajeni są, że wyniki śledztwa tej instytucji kończą się wnioskiem: zawinili piloci.
Zdawało się, że w grę wchodzi jakaś nieczysta zagrywka. Natychmiast pojawiły się teorie spiskowe.
Obarczenie winą pilotów, którzy podjęli się lądowania we mgle, w ostatnich dniach mają potwierdzać przecieki z komisji badającej zapisy czarnych skrzynek. Kilka dni temu rewelacją miała być wypowiedź pierwszego pilota Tupolewa tuż przed katastrofą. Jak nie wylądują, to nas zabiją, miał powiedzieć kapitan Arkadiusz Protasiuk. Dziś doszła kolejna. Patrzcie, jak lądują debeściaki. To zdanie miało paść po tym, jak załoga polskiego Jaka czterdzieści zawiadomiła Tupolewa o nieudanej próbie lądowania rosyjskiego Iła. Ta wypowiedź jest niewyobrażalna, mówi ekspert lotniczy Krzysztof Zalewski.
Nie wyobrażam sobie tego rodzaju wypowiedzi, które miały miejsce w obecności pana generała Błasika. No nie wiem, no jeżeli e, ktoś by powiedział, zobaczcie, jak lądują debeściaki w obecności swojego bezpośredniego przełożonego, no myślę, że chyba coś takiego by nie miało miejsca. To by znaczyło, że w tym czasie na przykład nie było pana generała Błasika w kabinie, a to się kłóci znowu z wersją, że przez cały czas był i, e, że tak powiem, nadzorował lądowanie.
Takich sprzecznych przecieków w mediach pojawiało się wiele od chwili katastrofy. Pierwsze pochodziły ze strony rosyjskiej. Dla tych, którym zależy na ukryciu prawdy, stanowią cenne narzędzie dezinformacji.
Minister Jerzy Miller, przebadawszy materiał dowodowy, dochodzi do odmiennego wniosku.
Czy był wrak samolotu cięty na części? Nic mi na ten temat nie wiadomo, aby był cięty. Nic mi nie wiadomo na temat tego, żeby strona rosyjska systematycznie niszczyła dowody.
Oczywiście media bardzo się tym interesowały. Zaczęliśmy przygotowania do wizyty dwa tygodnie wcześniej.
Nowe kompromitujące rosyjskich urzędników informacje dotyczące tragedii w Smoleńsku. Jeszcze dwa dni przed wylotem polskiego samolotu lotnisko Siewiernej nie miało wszystkich danych dotyczących tego lotu. Z maili Ministerstwa Spraw Zagranicznych, do których dotarła Rzeczpospolita, wynika, że przesłano je w ostatniej chwili. Marcin Wikło.
Numer zgody na przelot nad terytorium Federacji Rosyjskiej i numer zgody na lądowanie prezydenckiego Tupolewa w Smoleńsku. Jeszcze dwa dni przed wizytą Rosjanie nie dysponowali tymi danymi polskiej delegacji.
Resort wiedział, iż ósmego kwietnia lotnisko Siewiernyj nie miało jeszcze wszystkich danych związanych z przylotem prezydenckiego samolotu.
Z ustaleń Rzeczpospolitej wynika, że brak uzupełniono dopiero po interwencji Dariusza Górczyńskiego, naczelnika Wydziału M S Z odpowiedzialnego za sprawy rosyjskie. Według ekspertów lotniczych brak potwierdzenia zgody na przelot i lądowanie mógł skończyć się skandalem.
Nie mieliśmy aktualnych danych nawigacyjnych rosyjskiego lotniska, mówią piloci A K czterdzieści, który dziesiątego kwietnia przed katastrofą lądował w Smoleńsku. Prawidłowymi danymi nie dysponowała też załoga Tu sto pięćdziesiąt cztery. Dodatkowo radiolatarnia położona bliżej pasa startowego nie działała poprawnie. W wiadomościach nowe zeznania polskich pilotów. Marek Pyza.
Potwierdza się to, o czym spekulowano od dawna. Piloci polskich samolotów, które dziesiątego kwietnia leciały do Smoleńska, nie mogli zaufać danym nawigacyjnym lotniska. Dotarliśmy do niepublikowanych dotąd zeznań pilota Jaka czterdzieści.
Dane z G P S po wprowadzeniu lotniska wskazywały, że punkt oznaczony jako środek pasa startowego znajdował się z lewej strony podejścia na pas.
Załoga Jaka, podchodząc do lądowania, musiała znaleźć złoty środek między danymi z G P S, które naprowadzały na lewo od pasa, z danymi radiolatarni, która naprowadzała ich na prawo od pasa. Według kapitana Jaka Artura Wosztyla radiolatarnia położona bliżej pasa nie działała prawidłowo.
Kontynuując podejście do bliższej radiolatarni, zauważyłem, że po przełączeniu automatycznego radiokompasu na bliższą nie mam jednoznacznych wskazań. Wskazówka radiokompasu na przyrządzie N P P wychylała się o około dziesięć stopni raz w prawo, raz w lewo. To świadczyło moim zdaniem o nieprawidłowej pracy radiolatarni. Chciałbym również dodać, że wprowadzając odczytane z karty podejścia współrzędne bliższej i dalszej radiolatarni, odległość między nimi nie wynosi pięć i piętnaście setnych kilometra, tylko cztery i pół kilometra odczytane z G P S.
Kilka tygodni przed tragedią polskie wojsko prosiło Rosjan o aktualizację danych. Nowe nie nadeszły, a zatem w karcie podejścia do lotniska polscy piloci mieli błędne dane nawigacyjne pasa, błędne dane o odległościach między radiolatarniami, a dodatkowo jedna z nich nie działała poprawnie.
Każda praca urządzenia naziemnego zła może wpłynąć na pracę pilota. Bo jeśli wskazania są chwiejne, na przykład bliższej radiostacji, która jest krótko przed pasem, kilometr to jest krótki dobieg do pasa, no to po prostu można wyjść w lewo czy w prawo.
Мы с вами начали разговор с того, что аэродром военной авиации, а борт летит, по сути дела, гражданский.
Lotnisko należało do wojska, a lądujący samolot był maszyną cywilną. Fakt, że załogę stanowili członkowie polskich sił zbrojnych, niczego nie zmienia.
Не важно, что там экипаж был э, из спецотряда, которые имели воинское звание польской армии, э, не, не в этом смысл, но он летал по э, законам гражданской авиации.
Samolot poruszał się zgodnie z zasadami cywilnego ruchu lotniczego.
siódma zero zero, dziesiątego kwietnia, w ręce trzymamy plan lotu Tupolewa sto pięćdziesiąt cztery M. W tym momencie ten e, samolot powinien już być w powietrzu, ale zapytam najpierw, co to jest plan lotu?
Plan lotu jest to depesza, którą trzeba nadać, musi nadać każdy statek powietrzny, żeby mógł wykonać lot w przestrzeni kontrolowanej. Wszystkie loty bez planu niestety nie może wykonać takiego lotu.
Bez planu?
Lot
Jak wygląda ten plan lotu w wypadku Tupolewa?
Ten plan lotu został wysłany dziewiątego kwietnia o godzinie jedenastej czterdzieści siedem, później był modyfikowany. Dotyczył, dotyczył lotu o symbolu Papa Lima Foxtrot sto jeden. Według przepisów wykonywania lotu, według instrumentów, był to wojskowy lot.
Military, ta literka M.
Tak, military. Ta literka M oznacza lot military. Wiemy, że samolot powinien wystartować z Warszawy o godzinie piątej czasu uniwersalnego, czyli siódmej naszego czasu. I po godzinie wylotu mamy prędkość przelotową, z jaką, jaką będzie leciał ten samolot. I w tym wypadku jest to czterysta węzłów, czyli jakieś siedemset kilometrów na godzinę. Jest poziom przelotowy, czyli dwieście siedemdziesiąty poziom, dwadzieścia siedem tysięcy stóp, czyli około ośmiu tysięcy metrów nad poziomem morza. I następnie mamy trasę. Wiemy, że samolot powinien wystartować z Okęcia w kierunku punktu BAMSO, który jest punktem wylotowym, wylotowym z, ze strefy zbliżenia warszawskiego Okęcia. Następnie powinien wejść w drogę lotniczą Zulu sto osiemdziesiąt dwa do punktu Aslux, który widzimy tutaj, widzimy, teraz widzimy literówkę w tym planie lotu. Tutaj napisany jest punkt Axil, a w rzeczywistości nazywa się on Askil. Zostały przestawione te dwie, te dwie litery.
Co to może oznaczać dla takiego planu?
Komputer nie przyjmuje, nie koryguje literówek. Taki plan lotu może zostać odrzucony, jeżeli zrobimy taką literówkę.
Czy to znaczy, że ten plan lotu mógł zostać odrzucony?
To należałoby sprawdzić, natomiast w takich, w takich przypadkach zostaje odrzucony i zostaje powiadomiony ten, który, który go składał, lub musi odczytać to w systemie, że ten plan lotu nie został przyjęty, tylko wisi jako zawieszony z jakiegoś powodu. Po jego starcie.
Biorąc pod uwagę jeszcze ten plan, są na nim też inne dane, prawda?
Wynika z niego również, że samolot udaje się na lotnisko oznaczone tutaj symbolem czterech zet, to znaczy, że to lotnisko nie figuruje w, system, w systemie klasyfikacji międzynarodowej lotnisk. W związku z tym, że lotnisko było nieoprzyrządowane i lotni-, nie można było określić na nim pogody na tym lotnisku, to wtedy przepisowo musimy wyznaczyć dwa lotniska zapasowe i w tym planie lotu te, takie lotniska prawidłowo zostały wyznaczone. Został wyznaczony Witebsk i został wyznaczony Mińsk jako drugie lotnisko zapasowe. Poza tym w osiemnastym polu, który określa informacje dodatkowe, Znajdujemy pozycję, że operatorem tego jest polskie wojsko, jak również, że lot ma status head, czyli że leci nim prezydent, premier lub marszałek Sejmu i że data tego lotu to jest dziesiątego kwietnia.
Tylko kapitan Arkadiusz Protasiuk mówi po rosyjsku. Będzie musiał zająć się komunikacją z kontrolą lotów.
Nasze doświadczenie jest takie, niejednokrotnie latałem z tymi panami, że doskonale mówili w języku rosyjskim i łącznie z tym, że przy remoncie samolotu wykonywali loty na lotniska zakładowe, gdzie tylko i wyłącznie można było się porozmawiać w języku rosyjskim i nigdy nikt nie zgłaszał żadnych zastrzeżeń co do korespondencji.
Podchodzicie do dalszej na kursie ścieżce. Nagle sytuacja się pogarsza. Podczas gdy załoga stara się dostrzec pas, w kokpicie rozlega się alarm.
Panującej w Smoleńsku pogodzie i w dolinie, w której tuż przed lotniskiem znalazł się rządowy samolot. To kolejna zagadka związana z komendami padającymi z wieży. Przed kilkoma tygodniami informowaliśmy w wiadomościach, że jak wynika ze stenogramów, rosyjscy kontrolerzy podawali błędne informacje o odległości samolotu od pasa. Przez to piloci mogli nie wiedzieć, że podchodzą do lądowania kilometr za wcześnie, właśnie w jarze znajdującym się tuż przed lotniskiem.
Polscy przywódcy muszą jak najszybciej ustalić przyczyny tragedii. Wysyłają własną ekipę dochodzeniową, która będzie pracować u boku Rosjan.
To było duże, znaczy duże wyzwanie. To był pierwszy tak duży zespół badawczy, który pracował, w którym pracowałem.
Co już wiecie?
Podeszliśmy do badania zgodnie z obowiązującymi u nas procedurami, a w związku z czym na wstępie przyjęliśmy, że wszelkie przyczyny są możliwe.